Skłoniło nas to, że to jest bardzo fajne widowisko i robimy to po raz ósmy. Pierwsze początki jarmarku były chyba w 2018 roku, czyli ósmy jarmark już trwa. A mamy mnóstwo atrakcji i zapraszamy. Mamy warsztaty dla dzieci i tych warsztatów jest naprawdę sporo i takie przypomnienie starych zawodów. Będzie można wydoić krowę, będzie sobie można wykuć podkowę, zrobić biżuterię, pobawić się gwarą wieruszowską i zrobić motankę, lalkę na szczęście. I chyba jeszcze i słoma jest i wiele, wiele innych rzeczy. Mamy wystawę rowerów, będzie się można przejechać. Mamy wystawę starego pieniądza i wystawę strojów ludowych przygotowaną przez studentów Politechniki Łódzkiej. Mamy piękne widowisko według chłopów, na które serdecznie zapraszamy i myślę, że warto też na tym być. I mamy konkurs na olbrzymiego kabaczka i wiem, że już są chętni, bo się chwalili w bagażnikach, że mają te kabaczki dupne.
Dzisiaj na jarmarku w Wieruszowie, oprócz tych wszystkich atrakcji już wcześniej zapowiedzianych, taką dodatkową atrakcją przygotowaną m.in. przez nasze stowarzyszenie Gloria Victis będzie inscenizacja oparta na motywach powieści Władysława Reymonta Chłopi. W naszej inscenizacji również będą się zawierały cztery sceny odzwierciedlające cztery pory roku, tak jak w Chłopach Reymonta. Akcja powieści rozpoczyna się jesienią i kończy latem następnego roku. Tak też w naszej inscenizacji będziemy w czterech scenach, w czterech odsłonach chcieli opowiedzieć o czterech porach roku, o życiu wiejskim, o wiejskich zależnościach, o trudach pracy na wsi w XIX wieku.
Oczywiście, że przypominam, chciałem przypomnieć starszym ludziom, żeby sobie przypomnieli, jak to dawniej w kuźni bywało, a młodszym pokazać, jak trudna jest praca kowala, ale kowala tradycyjnego, nie kowala takiego, który mówią, że są kowalami artystycznymi, a to kowal tradycyjny, który własną ręką wszystkie narzędzia i przyrządy robił.
Chciałem Wam pokazać, a przede wszystkim mieszkańcom Wieruszowa, urok tego drewna, które przekułem w dechy do krojenia, do serwowania, Bóg wie do czego jeszcze. Zapraszam serdecznie, polecam. Codzienne przedmioty mogą też być piękne.
Dzieci są bardzo zachwycone krową. No, są takie podekscytowane, że mogą sobie wydoić krowę, a wiadomo, że tam teraz nie leci mleko, tylko woda. Ale dzieci są bardzo zadowolone.
To jest wydarzenie, którego nigdy nie doświadczyłabym w innym mieście i no to jest takie jedyne w Wieruszowie.
Dzisiaj po dyszkę Słoiczki różne, ogóreczki, konfitury, jakieś sosy i jabłuszka po złotówkę.
Oczywiście robimy dzisiaj garki, no może nie dosłownie garki, ale to, co sobie wymarzą dane osoby, nasze tutaj uczestniczki, to tutaj akurat dziewczynka chciała miseczkę na biżuterię, tutaj koleżanka chciała kubeczek, tam mamy wazonik. No robimy różne wyroby takie, żeby zachęcić i zobaczyć i pokazać, że my potrafimy, tak? Myśmy się naprawdę w ogóle nie zmienili, mówię myśmy, bo jestem trochę nauczycielem. Dzieci się wcale nie zmieniły, tylko my dorośli się zmieniamy. One dalej chcą się bawić w glinie, chcą się ubrudzić, chcą się pobawić, tylko my czasami mówimy, nie brudź się, nie rób tego, nie rób tamtego.
To jest generalnie bicykl. Bicykl jest pojazdem z Anglii. Rok 1869 to jest czas, kiedy James Starley buduje pierwszy taki rower, nazywa go Ariel. Jakby wyjątkowość tego roweru polega na tym, że nogę się składzie na stopkę, mocno się człowiek odpycha i jedzie po prostu w dal. Jazda początkowo jest dosyć trudna, trzeba nauczyć się utrzymywać równowagę, odchylić ciało do tyłu, trzymać mocno kierownicę.
I zawsze bierzemy udział w retro jarmarku i cieszymy się, że wszystkie dzieci i rodzice angażują się, ale również jest z nami szkoła z Korczaka, przebrana dzisiaj na ludowo. Idziemy. Ania!